Dzień dobry kochanemu Państwu w tę ohydnie piękną sobotę. Bardzo miło mi się z Państwem spotkać. Jak Państwo słyszą, szału wokalnego nie ma i nie będzie, co zaraz Państwu udowodnię. Natomiast bardzo serdecznie chciałbym podziękować za wszelkie komentarze dotyczące tego, czy Państwo mają ochotę na reklamę, czy nie. Okazało się, że mają. To jest takie fajne, no zaskakujące troszkę, ale bardzo proszę. Będziecie mieli tampony, oleje, względnie reklamę z Skarbu Państwa, spółki. No, tego ostatniego bym nie chciał. Wolę tampony. Proszę Państwa, w każdym razie udostępniajcie w dalszym ciągu, lajkujcie, rozsiewajcie dobrą nowinę, klikajcie w to, będzie mi szalenie miło i oczywiście patronatujcie. Przecież mi o to chodzi. Słuchajcie, dobrze, o czym dzisiaj będzie? Proszę sobie wyobrazić, że przeglądałem różne posty, różne portale i w oko mi wpadł portal z napisem Jarosław Kaczyński, Człowiek Roku. Myślę sobie, może członek roku. Nie, człowiek roku, bo to Gazeta Polska i to mnie absolutnie nie zdziwiło. Natomiast zaskoczyło mnie i zdumiało kompletnie co innego. Za chwilę Państwu o tym zaśpiewam. Czasem sobie siądę i zapuszczam frondę, żeby sprawdzić, co tam piszczy bez żadnych uprzedzeń. Typowa konserwa betonu, rezerwat, od lizania władzy zadka do prostych nawiedzeń. Patrzę, jest artykuł, który wzrok mój przykuł, aż się łezka zakręciła w mym kaprawym oku, że Jarosław Mały w garniturku cały właśnie został zatwierdzony na człowieka roku. <laughs> Niech to Fiona liźnie, mówił o ojczyźnie, walce, którą trzeba toczyć, czego ja nie jarzę. Nagle w dół spojrzałem, po czym oniemiałem, gdy przejrzałem zamieszczone tamże komentarze. Czy to błąd systemu? Portal na wskroś nie mój, ale jednak odwiedziny warte były grzechu. Wnioski jasno świecą, tamtych mniej jest nieco, albo nawet płatne trole umarły ze śmiechu.